Co gdyby powstała autostrada dookoła świata? Witajcie! Kiedy spojrzycie na mapę świata, na pierwszy rzut oka może wam się wydawać, że przecież pomysł budowy drogi, która łączyłaby ze sobą wszystkie kontynenty, zdaje być się niemożliwy do wykonania. W końcu nie każdy kontynent jest ze sobą połączony, przez co przeprawa samochodowa chociażby z Europy do Stanów Zjednoczonych może odbywać się tylko i wyłącznie przy pomocy promu. Jednak takie rozwiązanie zdaje się nie mieć sensu, ponieważ dużo szybciej i wygodniej byłoby po prostu polecieć samolotem. Jednak okazuje się, że stworzenie autostrady, która łączyłaby ze sobą wszystkie kontynenty, wcale nie wykracza poza granice technologii, jakie udało nam się pozyskać. A w końcu kto nie chciałby się wybrać na takiego przysłowiowego tripa do Stanów Zjednoczonych samochodem? Tak więc jeśli jesteście ciekawi, jak taka trasa by wyglądała, ile kosztowałaby jej konstrukcja oraz którędy by przebiegała, tak zapraszam Was do dalszej części tego materiału. Pamiętajcie także o tym, żeby zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę pod tym materiałem, ponieważ dzięki temu moje filmy będą pojawiały się regularnie w waszych propozycjach. A oprócz tego ten materiał zdecydowanie lepiej będzie sobie radził w algorytmach. A jeśli jesteście nowi na moim kanale, to pamiętajcie, że obowiązuje zasada, że twórca najczęściej lajkowanego komentarza otrzyma koszulkę Teamu Globalistów. Także warto napisać coś ciekawego. A no i oczywiście w opisie macie link do Discorda Globalistów. Wbijcie tam w wolnej chwili, a teraz nie zanudzając, zaczynajmy. Na chwilę obecną największym jednolitym systemem dróg na świecie jest połączenie Europy, Azji i Afryki. W końcu nie ma tutaj ograniczeń i tak na dobrą sprawę połączenie drogowe mają ze sobą praktycznie wszystkie państwa leżące na tych trzech kontynentach, w tym nawet Wielka Brytania, która połączona jest z Europą tak zwanym Eurotunelem, w którym to za pomocą wielkich pociągów znajdujących się w tunelach pod kanałem la-manche możliwa jest przeprawa samochodowa. Tak więc załóżmy, że nasza droga zaczynać miałaby się w Londynie, a kończyć w Pekinie w Chinach. Jak wyglądałaby taka trasa? Po przekroczeniu kanału la-manche za pomocą już wcześniej wspomnianego pociągu do wyboru mielibyśmy kilka europejskich tras, jednak my skupimy się na tej, która jest obecnie najszybsza, a ciągnie się ona dokładnie przez Belgię, europejską trasą E40. Następnie przez Niemcy autostradą A3, później dochodzi do Austrii, z której to docieramy na najważniejszą trasę na Bałkanach, która w głównej mierze przechodzi przez Węgry i Serbię, kończąc ostatecznie w tureckim Stambule. To miasto jest szczególnie istotne, ponieważ to właśnie tam łączy się europejski system drogowy z tym azjatyckim. Co więcej, jest to też początkowy punkt tak zwanej Asian Highway 1, czyli autostrady łączącej ze sobą Turcję, Iran, Afganistan, Pakistan, Indię, Bangladesz, Birmę, Tajlandię, Kambodżę, Wietnam, Chiny, Koreę Północną i Koreę Południową, kończąc ostatecznie w Japonii. Tak więc, żeby dostać się do Pekinu z angielskiej stolicy, wystarczy pokonać wcześniej wspomnianą europejską trasę, a następnie jechać cały czas prosto przez Asian Highway 1, Taka droga miałaby łącznie 21 tysięcy kilometrów, a jej pokonanie przy założeniu, że utrzymywalibyśmy stałą prędkość 80 km na godzinę, zajęłaby bagatela 11 dni bez snu, czyli z postojami i przerwami mogłoby być to nawet 20 dni. Jednak trzeba mierzyć w tym wszystkim siły na zamiary, ponieważ taka droga wymagałaby po pierwsze odpowiednich dokumentów do przekraczania granic, zwłaszcza jeżeli mówimy o państwach azjatyckich, a dodatkowo obszar Afganistanu i Pakistanu nie należy do najbezpieczniejszych, co tym bardziej pogłębia problem podróży w ten sposób. Aczkolwiek pomimo wszystkich tych trudności jest to wykonalne. Co natomiast z Afryką? Podróż przez ten kontynent do Europy czy też Azji zdaje się być całkiem prosta, bowiem jeśli zaczniemy ją w Kapsztadzie, czyli w jednym z najważniejszych miast południowej Afryki, jesteśmy w stanie za pomocą autostrady dostać się do Kinshasy, a podróż ta zajmie nam około 47 godzin. I nie jest to jakiś bardzo zły wynik, ponieważ do pokonania byłoby nieco ponad 4000 km. Jednak w tym miejscu pojawia się problem, ponieważ aby kontynuować trasę, trzeba przekroczyć rzekę Kongo, a jedyną możliwością na chwilę obecną jest przeprawa za pomocą promu. Aczkolwiek w przyszłości powstanie tam najprawdopodobniej most, jednak póki co jest to zbyt duży wydatek dla lokalnych władz, ponieważ jego koszt to około 600 milionów dolarów. Jednak ze wszystkich barier, jakie jeszcze na nas czekają przy stworzeniu trasy dookoła globu, ta jest zdecydowanie najtańsza i najprostsza w wykonaniu. Jednak jeśli hipotetycznie most już by powstał, tak dalsza podróż prowadziłaby już po drodze, jaka istnieje. Po dojechaniu do Rabatu, czyli stolicy Maroka, na chwilę obecną dotarcie do Europy czy też Azji możliwe jest tylko przy wykorzystaniu sieci autostrad północnej Afryki, która ciągnie się przez Maroko, Algierię, Tunezję, Libię i Egipt. A następnie jej kontynuacją jest droga ciągnąca się wzdłuż wybrzeża Bliskiego Wschodu. Jednak pomimo tego, że taka trasa faktycznie istnieje, tak zarówno podróż przez Libię, jak i Syrię, niestety, ale jest obecnie praktycznie rzecz biorąc niemożliwa z uwagi na ugrupowania terrorystyczne i ogólny kryzys polityczny. Dlatego najlepszym rozwiązaniem, które w pewnym stopniu gwarantowałoby trwałe uniknięcie problemu niestabilności, a zarazem zdecydowanie przyspieszyłoby podróż, byłoby stworzenie mostu łączącego Maroko z Hiszpanią. Na szczęście odcinek Morza Śródziemnego, jaki trzeba byłoby pokonać, to zaledwie 14 km. Jednak tutaj pojawiają się gigantyczne problemy inżynierskie. Pierwszym z nich jest głębokość wody, która miejscami sięga nawet 900 metrów, a dodatkowo przez cieśninę gibraltarską pływają olbrzymie statki pasażerskie oraz kontenerowce. A przykładowo statek MS Oaza Mórz od powierzchni tafli wody wysoki jest na 47 metrów, a to więcej niż 10-piętrowy wieżowiec. Dlatego most musiałby być miejscami podnoszony lub po prostu bardzo wysoki, a to w połączeniu z głębokością wody jest raczej niewykonalne. Dlatego rząd Hiszpanii i Maroka powołał specjalną komisję, która ustaliła, że najlepszym rozwiązaniem będzie budowa specjalnego tunelu przytwierdzonego do dna, a jego szacowany koszt będzie wynosił około 24 miliardy dolarów. Jednak konstrukcja takiej trasy jest wykonalna, co najlepiej uwidacznia podwodny odcinek Rogfast w Norwegii, który będzie miał 27 km długości i 392 metry głębokości, a jego ukończenie powinno nastąpić w latach 2025-2026. Tak więc jeśli kiedyś powstanie tunel w cieśninie gibraltarskiej, tak w tym samym momencie trzy kontynenty zostaną ze sobą połączone całkiem dobrej jakości drogą. Jednak w naszych rozważaniach pozostaje jeszcze kwestia obu Ameryk i Australii. Tak więc przenieśmy się teraz do Warszawy, ponieważ nasza stolica leży na szlaku, który docelowo miałby łączyć Europę z obiema Amerykami. Zastanawiacie się pewnie, jak to jest możliwe. Otóż nasza autostrada A2 stanowi fragment międzynarodowej trasy E30, która umożliwia połączenie miast takich jak Londyn, Berlin, Warszawa oraz oczywiście Moskwa, do której prowadzą niemal wszystkie rosyjskie autostrady. To, co teraz widzicie, to mapa rosyjskich autostrad, jednak ten pusty element w prawym górnym rogu interesuje nas najbardziej, ponieważ jak widzicie, jest on pusty. Są to ziemie syberyjskie i czukockie, więc jak pewnie doskonale wiecie, nie mieszka tam zbyt wiele ludzi, przez co autostrada w tym miejscu mijałaby się z celem. W końcu chociażby w Czukockim Okręgu Autonomicznym mieszka zaledwie 50 tysięcy osób, a mówimy tutaj o obszarze wielkości Polski. A dla przypomnienia, w naszym kraju żyje około 38 milionów ludzi. Tak więc dlaczego właściwie jest to tak ważny obszar, skoro praktycznie nic tam nie ma oprócz śniegu? Otóż to właśnie tędy miałoby ciągnąć się przedłużenie rosyjskiej autostrady, która umożliwiałaby połączenie Europy z Ameryką. Jest to możliwe dzięki temu, że dystans dzielący Rosję od Alaski wynosi zaledwie 82 km, a do tego do osiągnięcia dna potrzebne jest zaledwie 30 metrów. Ten obszar na mapie nazywany jest cieśniną Beringa, a dodatkowo znajdują się tam wyspy Diomedesa, czyli dwie małe wysepki, które umożliwiłyby stworzenie mostu, który nie musiałby się składać z jednego długiego odcinka na 82 km, a z dwóch krótszych, liczących po około 37 km i z połączenia przebiegającego między wyspami o długości 4 km. Jednak jeśli już taki most by powstał, jedyne co wystarczyłoby zrobić, to przeciągnąć 2000 km autostrady po stronie rosyjskiej oraz 1000 po stronie amerykańskiej. W ten oto sposób doszłoby do połączenia już czterech kontynentów. I zapewne ku waszemu i mojemu zdziwieniu, plan ten jest naprawdę brany pod uwagę. W końcu panująca na tym obszarze temperatura przez około 5 miesięcy jest powyżej zera i czasem wynosi nawet 20 stopni, przez co w tym okresie transport mógłby być naprawdę wzmożony. Natomiast zimą taka trasa mogłaby być nieco zbyt niebezpieczna, ale nikt nie wyklucza tego, że dalej można byłoby nią podróżować. 22 sierpnia 2011 roku dziennik Daily Mail doniósł, że rosyjski rząd zaaprobował wart 100 miliardów dolarów projekt budowy tunelu, jednak dalej rozważana jest też budowa mostu.
Do inwestycji chciałyby przystąpić także Chiny, jednak na chwilę obecną nie ma jeszcze oficjalnego komunikatu po stronie amerykańskiej, ponieważ szacowany koszt budowy samej autostrady po Alasce to około 20 miliardów dolarów. Do tego dochodzą kwestie infrastruktury postojowej, oświetlenie i wiele innych. Więc cała wartość projektu razem z drogą przechodzącą po cieśninie Beringa to koszt rzędu nawet 350 miliardów dolarów. Jednak korzyści wynikające z takiego połączenia byłyby bardzo duże, a my jako Polacy także byśmy na tym zyskali, ponieważ w końcu leżelibyśmy na tym połączeniu. Co natomiast z Ameryką Południową? Wydawać by się mogło, że to już w sumie najprostszy aspekt, w końcu mówimy tutaj o drodze, która przebiegałaby tylko na powierzchni Ziemi. Jednak niestety, ale nie jest to takie proste, jak mogłoby się wydawać, ponieważ pomimo tego, że istnieje już droga, a nawet w większości autostrada, która umożliwiałaby połączenie Ameryki Północnej z Południową, to na mapie pojawia się przesmyk Darien, leżący częściowo w Panamie oraz Kolumbii. Jest to jeden z najbardziej dzikich obszarów naszej planety, który cieszy się niezwykłym pięknem, ale także bagnistym terenem i brakiem pełnej kontroli przez rządy, ponieważ działają tam liczne kartele narkotykowe, które mają tam swoje plantacje. Powoduje to, że obszar ten jest bardzo niestabilny i nieco niebezpieczny, dlatego na chwilę obecną niemożliwe jest to, żeby powstała tam droga. Aczkolwiek nie byłby to aż tak ciężki projekt do zrealizowania, a gdyby zbudowany został ten odcinek, tak połączenie drogowe miałoby ze sobą aż 5 kontynentów. Co natomiast z Australią? Niestety, ale zarówno państwo kangurów, jak i Indonezja na chwilę obecną pozostają poza granicami technologii, jaką posiadamy, żeby zyskały one połączenie z globalną siecią autostrad, ponieważ odległości pomiędzy poszczególnymi wyspami w większości przypadków mają długość ponad 100 km, a dodatkowo jest tam zbyt głęboko, w końcu mówimy tutaj o terenie położonym na oceanie. Jednak jak sami widzicie, możliwość budowy autostrady prawie dookoła całego świata wcale nie jest projektem science fiction i być może w nie tak odległej przyszłości taka droga faktycznie powstanie, ponieważ mogłaby nieść za sobą wiele korzyści finansowych, ale i dodatkowo złamać pewne bariery pomiędzy różnymi kulturami. Ja dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia niebawem. Cześć!